Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zwołał dwunastu, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami oraz władzę leczenia chorób i wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Piękne to jest, że dał im władzę nad złymi duchami, nad uzdrawianiem, ale wysyła ich, żeby głosili i uzdrawiali. Nie prosi ich, wysyłam was teraz, żebyście wygonili wszystkie złe duchy. Prosi ich, żeby mówili o Królestwie Bożym i żeby leczyli choroby. A to, że złe duchy tego nie wytrzymają, było jasne. To, że wobec pięknej nowiny o zbawieniu i wobec wielkiej mocy, jaką wykazują uczniowie, także złe duchy będą w, w opozycji i będą się czuły wygonione, to jest oczywiście naturalne następstwo. Ale my nie jesteśmy wezwani do tego, żeby jako uczniowie Chrystusa w pierwszym rzędzie mówić o złych duchach albo je wyganiać. To robią tylko bardzo konkretne, wyznaczone w Kościele osoby. Głównym zadaniem apostołów jest głosić dobrą nowinę i leczyć to, co w człowieku chore. Do zobaczenia jutro.